Znajdujemy się na Torze Poznań, gdzie właśnie dziś, 7 czerwca, odbywa się pierwsza w Polsce edycja Global Gathering, a zarazem po raz pierwszy scena bassline'owa, na której zagrają najlepsi DJ-e undergroundu. Oto do czego skłania mnie muzyka bassline'owa. Zapraszam Was do namiotu Bassline, gdzie zobaczymy teraz grających DJ.
Yeah, I've been to Poland 3 times, yeah. This is the biggest time I've ever been here, yeah. Everyone was going absolutely crazy. The Bassline Arena, as you can see behind me, is going mental, mental, mental.
Amazing, amazing, amazing. We love bassline! Yeah! Global Gathering is absolutely amazing.
Jak się czujesz po dzisiejszym zagraniu?
Absolutely unbelievable. Like the reaction, the crowd reaction, absolutely great. Everyone's loving it. Bassline's going to be totally massive, yeah? Watch out, Poland. It's going to be massive, trust me. I think bassline will totally explode in Poland. It's just a matter of time before it explodes. You know, it's brand new. Massive in England, massive in like Birmingham, that's where I come from. Massive, yeah? It's going to absolutely explode in Poland. Trust me.
Mi właśnie skończyłeś swojego seta. Jak się grało?
No bardzo dobrze się grało, tym bardziej, że publika dopisała, zrozumiała te rytmy bassline'owe, pierwszy raz na takiej wielkiej imprezie. No jestem zadowolony. Nadal widzę, są ludzie, Joe Hunt zaczyna grać, będzie miał dobrą publikę. Myślę, starsze nocy też zagra.
Powiedz mi, ty i Iwo jesteście głównymi organizatorami Bassline House Arena. Zaprosiliście dużo gwiazd. Czy trudno było wybrać DJ-i, którzy mają tutaj zagrać? No i dlaczego ci, których mamy okazję posłuchać?
Bardzo ciężko było wybrać DJ, wybraliśmy czołówkę światową, jeżeli chodzi o scenę bassline. No i zaproponowaliśmy im Global Gathering, duża impreza, zgodzili się bez problemu, przylecieli, specjalnie dla was będą grać.
W zeszłym roku wylansowałeś Runaway jako numer 1 wakacji. Tegoroczna propozycja na wakacje.
No nie wiem, myślę, że jakieś produkcje właśnie Hunt Down the Savage, panów, którzy będą grali, Joe Hunt the Savage, mają pełno właśnie takich melodyjnych numerów, jakichś mashupów, coverów. Myślę, że coś z ich produkcji na pewno będzie tegorocznym hitem.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Powiedz mi, to jest pierwsza taka światowa impreza, jeśli chodzi o Polskę. Pierwsze brzmienia bassline'owe, tak na szeroką skalę. Powiedz mi, czy to będzie miało wzięcie w przyszłym roku, czy zaowocuje to sukcesem i będziemy mogli się doczekać kolejnych takich dużych eventów, jeśli chodzi o bassline, no i kolejnej edycji na Global Gathering.
Myślę, że na pewno wszystko owocuje i jeżeli ja na wschodzie Polski robię imprezy w tym klimacie i to się zaczyna bardzo dobrze przyjmować, gdzie klub jest naprawdę pełny, parkiet potrafimy utrzymać, to tym bardziej zaowocuje to na zachodzie Polski. Także myślę, że tylko z tego będą zyski. Chodzi mi ogólnie o publiczność i jak najwięcej ludzi przekonuje się do tej muzyki. Ponieważ jest to odskocznia od takich typowo elektronicznych brzmień, oklepanych, które się gra w każdych klubach. Tu jest dużo wokali, dużo pianina, organów i to jest zawsze coś innego, coś nowego, co potrafi zaciekawić ludzi.
Martino B., czołówka polskiej sceny bassline'owej i speed garażowej. Jesteś organizatorem przez Ostatni czas i bassline'owych i speed garażowych imprez w Łodzi głównie. Dzisiaj jesteś gościem na tej największej imprezie bassline'owej na Global Gathering.
Myślę, że bassline najłatwiej zdefiniować w ten sposób, że jest muzyką, która łączy najwięcej elementów z różnych gatunków muzyki klubowej. Jest tutaj house, jest tutaj stary speed garage, jest tutaj dobry wokal znany z funky house'u. Czyli jest to jakaś mikstura wszystkich styli. I to jest fajne w bassline.
Jesteś organizatorem, jeśli chodzi o imprezy w świecie bassline'owym, speed garażowym na wschodzie. Dzisiaj jesteś wielkim gościem na scenie bassline'owej w Polsce, na bardzo dużym evencie. Powiedz mi, jak to widzisz na przyszłość? Czy to ma szansę rozwinięcia się w Polsce przez tą dzisiejszą promocję, przez ten dzisiejszy koncert bassline'owy?
Tak, myślę, że dzisiejsza impreza jak najbardziej pomoże nam rozwinąć ten gatunek. No, nie jest łatwo zorganizować imprezę no, na takim festiwalu, na największym festiwalu świata. Na pewno ta impreza nam dużo, dużo ułatwi, jeżeli chodzi o organizację takich imprez. I myślę, że no, żaden właściciel od tej pory klubu nie powinien odmówić nam organizacji imprezy, skoro, tak jak widać za moimi plecami, no, sprawdziło się to no, niesamowicie na takim festiwalu. Także no, prognostyk jest jak najbardziej pozytywny i myślę, że będzie to owocowało jak najbardziej.
Po dzisiejszej imprezie, jak oceniasz rozwinięcie się bassline'u w Polsce?
Myślę, że jak najbardziej pozytywnie. No, jest to uwieńczenie no, pewnej współpracy pomiędzy kilkoma regionami tak naprawdę w Polsce. No, bardzo się to przyczynił taki serwis jak bassline.pl, no, którego forum po prostu tętni od ludzi związanych z tym tematem, zainteresowanych tym tematem. No więc no, taka impreza jest uwieńczeniem tak naprawdę pewnych przyjaźni nawet, pewnych koleżeństw, pewnych rozmów, pewnych, nie wiem, pewnych pasji przede wszystkim. Bo bassline to jest jedna wielka pasja kilku lub kilkunastu osób.
Taki jest naprawdę cel tej imprezy, żeby rozpromować ten gatunek, który jest bądź co bądź undergroundowy w Polsce. On miał swoje lata świetności w Wielkiej Brytanii, jak wiemy, od 97 roku wzwyż. Tak naprawdę bardzo lubię grać do polskiej publiczności. Nie mówię, że publiczność brytyjska jest gorsza, ale jestem patriotą.
Wszystko, co jest dobre, ma swój koniec. Pomału kończy się impreza największa, bassline'owa, jak do tej pory w Polsce. No cóż, śledźcie wszelkie informacje i newsy na stronie www.bassline.pl i Bassline FM. No i do zobaczenia!
You fill my heart with your bliss. You give me freedom. You knew I could not resist. I needed someone. And now I'm flying through the stars. I hope this night will last forever. Whoa, oh, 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 oh.